Czy kiedykolwiek doświadczyłeś czegoś tak niezwykłego, że całkowicie zmieniło to twoje postrzeganie życia? Dziś chcę podzielić się z tobą doświadczeniem, które przeżyłem niedawno i które, szczerze mówiąc, wydawało mi się niemożliwe. Wyobraź sobie, że znajdujesz się w tłumie, wszyscy z oczami zwróconymi na jednego człowieka, czekając na słowo, gest, znak nadziei. Dokładnie tak czułem się na placu Świętego Piotra, otoczony przez ludzi z różnych zakątków świata, z każdym niosącym w sercu modlitwę, ból, oczekiwanie. To, co wydarzyło się tego dnia, było znacznie więcej niż zwykłą ceremonią religijną. To był moment czystych emocji, zdolny dotknąć nawet najbardziej sceptycznych. Na własne oczy zobaczyłem cud, który wydarzył się na oczach tysięcy świadków. Modlitwa, objawiona przez papieża Leona czternastego, przerwała milczenie placu i w ciągu kilku minut odmieniła atmosferę oraz ludzi wokół. W tym filmie opowiem Ci dokładnie, co widziałem, co czułem i przede wszystkim, jak ta modlitwa może wpłynąć na Twoje życie. Przygotuj się na podróż pełną wiary, emocji i nadziei, ponieważ to, co wydarzyło się tam, może zdarzyć się również w Twoim życiu. Tematem tego filmu jest przede wszystkim przesłanie nadziei. Chcę pokazać Ci, jak modlitwa może być znacznie więcej niż powtarzane słowa czy rytuał religijny. Może być prawdziwym katalizatorem cudów i głębokich zmian. To, co wydarzyło się na placu Świętego Piotra, nie było jedynie odosobnionym wydarzeniem zarezerwowanym dla nielicznych wybranych. Cud, którego byłem świadkiem, jest otwartym zaproszeniem dla wszystkich, którzy pragną doświadczyć prawdziwej przemiany w swoim życiu. W trakcie tego filmu poznasz modlitwę, którą papież Leon czternasty objawił światu oraz zrozumiesz, dlaczego dotknęła tak wielu serc tego dnia. Podzielę się szczegółami tego momentu, wyjaśnię znaczenie tej modlitwy i przede wszystkim pokażę Ci, jak możesz zastosować to doświadczenie w swojej własnej duchowej podróży. Celem jest, aby na końcu nie tylko zrozumiał moc tej modlitwy, ale także poczuł się zainspirowany do szukania swojego własnego cudu, niezależnie od tego, czym on jest. Jeśli kiedykolwiek czułeś się zniechęcony, mając wrażenie, że twoje modlitwy nie są słyszane, ten film jest dla ciebie. Idź za mną, ponieważ przemiana, która rozpoczęła się na tym placu, może rozpocząć się w twoim sercu już teraz. Aby zrozumieć siłę tego, co wydarzyło się tego dnia, warto poznać nieco więcej o papieżu Leona czternastego. Wybrany w okresie wielkich wyzwań dla Kościoła i świata, Leon czternasty szybko wyróżnił się swoją prostotą, pokorą i bliskością z ludźmi. Od początku swojego pontyfikatu wykazywał unikalną zdolność do dialogu z różnymi kulturami i rzeczywistościami, zawsze z uwagą zwracając na tych najbardziej potrzebujących i wrażliwych. Leon czternasty to człowiek o głębokiej duchowości, ale także konkretnych działaniach. Jego droga przed papieżostwem była naznaczona pracą społeczną, wizytami w szpitalach, więzieniach i ubogich wspólnotach. Wierzy, że wiara powinna być żyta na co dzień, poprzez gesty współczucia i solidarności. Kiedy objął tron świętego Piotra, przyniósł ze sobą jasne przesłanie.
Kościół powinien być schronieniem nadziei dla wszystkich, bez wyjątku. W dniu objawienia modlitwy oczekiwanie było ogromne. Wierni z całego świata czekali, aby usłyszeć jego słowa i poczuć jego obecność. I nie zawiódł. Z uśmiechem na twarzy Leon czternasty przywitał tłum, przekazując pokój i pewność. Jego głos, pewny i serdeczny, rozbrzmiewał na placu, tworząc klimat wspólnoty i nadziei. Był nie tylko liderem religijnym, ale prawdziwym pasterzem, gotowym iść razem z ludem, szczególnie w najtrudniejszych momentach. Atmosfera na placu Świętego Piotra tego dnia była po prostu nie do opisania. Już od wczesnych godzin porannych tysiące ludzi zaczęło się gromadzić, przybywając z różnych krajów, języków i kultur. Wszyscy zjednoczeni jednym celem – szukać pocieszenia, odpowiedzi i przede wszystkim nadziei. Ogrom placu, z jego majestatycznymi kolumnami i kopułą bazyliki w tle, zdawał się obejmować każdą osobę obecną, tworząc poczucie przynależności i wspólnoty. Szum rozmów, szeptane modlitwy i uważne spojrzenia tworzyły mozaikę emocji. Były łzy tęsknoty, uśmiechy oczekiwania i gesty solidarności między nieznajomymi. Dzieci bawiły się, starcy modlili się w milczeniu, młodzi rejestrowali każdy moment na swoich telefonach. Jakby cały ból, wątpliwości i lęki świata skupiły się w tym miejscu, czekając na znak odnowienia. Kiedy papież Leon czternasty pojawił się na placu, zapadła głęboka cisza. Wszyscy spojrzeli na niego, a energia w powietrzu stała się niemal namacalna. To był początek momentu, który na zawsze pozostanie w pamięci każdej osoby tam obecnej. Idealna sceneria dla niezwykłego, które miało się wydarzyć. Wśród tego wspaniałego tła istniała cicha niepewność, wspólna dla wielu. Poczucie, że mimo wszelkich modlitw odpowiedzi wydają się nie przychodzić. Kto nie czuł się tak? Ile razy klęczałeś, wylewając swoje serce w szczerych słowach, a mimo to zastanawiałeś się, czy ktoś naprawdę słyszy? Ta wątpliwość, tak ludzka, była obecna w każdym spojrzeniu, w każdym geście tych, którzy wypełniali plac Świętego Piotra tego dnia. Prawda jest taka, że wszyscy w pewnym momencie życia stawiamy czoła sytuacjom, które wydają się bez wyjścia. Problemy rodzinne, choroby, straty, konflikty wewnętrzne i zewnętrzne to wyzwania, które testują naszą wiarę i nadzieję. A kiedy odpowiedzi nie przychodzą, zniechęcenie może przejąć kontrolę. Wielu z obecnych niosło ze sobą historię walki i bólu. Matki martwiące się o dzieci, młodzi ludzie szukający sensu, starcy zmagający się z samotnością, rodziny naznaczone wojną lub biedą. Każdy z nich zdawał się nieść ze sobą pilną prośbę, cichą suplicę czekającą na cud. Poczucie bezsilności wobec trudności było namacalne, ale istniała również iskra nadziei. Może tego dnia coś się zmieni. Może w końcu modlitwa zostanie usłyszana w sposób szczególny. To mieszanka kruchości i oczekiwania jednoczyła wszystkich, przygotowując grunt pod to, co miało się wydarzyć. Kiedy papież Leon czternasty uniósł ręce i poprosił o ciszę, w placu rozprzestrzenił się niemal święty szacunek. Wszyscy wiedzieli, że są świadkami czegoś wyjątkowego. W swoim spokojnym głosie papież zaczął mówić o znaczeniu modlitwy, nie jako prostego rytuału, ale jako prawdziwego spotkania między ludzkim sercem a boskością. Podkreślił, że w obliczu trudności Modon zaprosił wszystkich do wspólnej modlitwy, z pokorą i zaufaniem, prosząc o wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny oraz miłosierdzie Boże dla świata. Modlitwa była prosta, ale pełna znaczenia.
O Maryjo, Królowo Nieba, wstawiaj się za nami u Twego Syna. Niech nadzieja odżyje tam, gdzie jest ból, niech pokój zakwitnie tam, gdzie jest konflikt, a miłosierdzie Boże przemieni nasze serca. Amen. Papież wyjaśnił, że ta modlitwa nie była tylko na ten moment, ale zaproszeniem dla wszystkich, aby włączyli ją do swojej codzienności, zwłaszcza w najtrudniejszych dniach. Mówił o sile wstawiennictwa Maryi, Matki, która przyjmuje, pociesza i przedstawia nasze potrzeby Jezusowi. Podkreślił, że oddając Bogu nasze cierpienia i nadzieje, otwieramy przestrzeń na cuda, niekoniecznie w sposób, w jaki się ich spodziewamy, ale zawsze w taki, jaki jest nam potrzebny. Tłum zgromadzony na placu śledził każde słowo. Wielu miało łzy w oczach. To była modlitwa, która wyrażała to, co wielu z nich czuło, ale nie potrafiło wyrazić. A na koniec zapanowała głęboka cisza, po której nastało uczucie lekkości i odnowionej nadziei. Atmosfera była przygotowana na coś niezwykłego, a wszyscy czuli, że coś specjalnego ma się wydarzyć. Tuż po zakończeniu modlitwy zdarzyło się coś nieoczekiwanego. Papież Leon czternasty wciąż miał ręce uniesione w błogosławieństwie dla tłumu, gdy zaczęło się rozprzestrzeniać poruszenie wśród osób najbliżej ołtarza. Na początku wydawało się, że to tylko zbiorowe emocje, ale szybko stało się jasne, że dzieje się coś niezwykłego na naszych oczach. Wśród tłumu starsza pani, znana wielu z wielkiej pobożności, a także z ograniczeń fizycznych, od lat nie mogła chodzić bez pomocy, zaczęła wstawać samodzielnie. Ci, którzy byli obok niej, zamarli z wrażenia. Niektórzy próbowali jej pomóc, ale ona z łagodnym uśmiechem dała znak, żeby się nie martwili. W ciągu kilku chwil zrobiła pierwsze kroki sama, idąc w kierunku papieża. Ciszę przerwały oklaski, łzy i okrzyki zaskoczenia. Byłem wystarczająco blisko, by zobaczyć radość i wdzięczność na twarzy tej kobiety. Niemożliwe było, aby się nie wzruszyć. Tłum, który jeszcze chwilę temu nosił ciężar własnych trosk, teraz jednoczył się w radości i podziwie. Wielu objęło się nawzajem, inni uklęknęli w podziękowaniu, a niektórzy po prostu płakali, poruszeni siłą tego momentu. Sam papież Leon czternasty, zauważając, co się dzieje, uśmiechnął się i uczynił specjalny gest błogosławieństwa dla pani. Nic nie powiedział, ale jego oczy przekazywały jasny komunikat. Cuda zdarzają się nadal tym, którzy mają wiarę. Nie tylko uzdrowienie tej kobiety było niezwykłe, ale także zbiorowa transformacja, która rozprzestrzeniła się po placu. To, co niemożliwe, stało się rzeczywistością. Ten moment pozostał w mojej pamięci jako żywe świadectwo, że modlitwa, gdy jest wypowiadana z szczerością i oddaniem, może otworzyć drzwi do niezwykłego. A co najpiękniejsze, ten cud nie był tylko jej, ale nas wszystkich, którzy byliśmy świadkami siły wiary w działaniu. To, co wydarzyło się tego ranka na placu Świętego Piotra, było czymś więcej niż tylko odosobnionym wydarzeniem czy prostym uzdrowieniem fizycznym.
Cud, który widzieliśmy, stał się potężnym symbolem nadziei dla wszystkich, którzy tam byli i dla tych, którzy słyszą tę historię teraz. Przypomniał nam, że cuda nie są ograniczone do spektakularnych zdarzeń, ale mogą manifestować się w subtelny sposób w codziennym życiu, przemieniając serca i odnawiając wiarę. Uzdrowienie starszej pani było bez wątpienia widocznym znakiem, ale prawdziwy cud rozprzestrzenił się cicho między ludźmi. Wielu poczuło ulgę w swoich własnych cierpieniach, ich wątpliwości zostały złagodzone, a serca wypełniły się niewytłumaczonym pokojem. To było tak, jakby ta modlitwa prowadzona przez papieża Leona czternastego otworzyła drzwi, aby każdy mógł doświadczyć na swój sposób dotyku boskiego. Ten moment uczy nas, że cuda zdarzają się, gdy otwieramy się na wiarę, gdy odkładamy na bok dumę i niedowiarstwo oraz pozwalamy, by łaska nas dotknęła. Czasami cud, którego najbardziej potrzebujemy, nie jest tym, czego oczekujemy, ale tym, który przekształca nas od wewnątrz, przynosząc odwagę do stawienia czoła wyzwaniom, spokój w zaakceptowaniu tego, czego nie możemy zmienić oraz wdzięczność za małe codzienne błogosławieństwa. Tak więc cud tamtego ranka nie należał tylko do pani, która zaczęła chodzić, ale do wszystkich, którzy tam byli. I do wszystkich, którzy z otwartym sercem pozwalają sobie ponownie uwierzyć. Po momencie cudu papież Leon czternasty znów zwrócił się do tłumu, teraz z jeszcze głębszą spokojem. Wykorzystał zbiorowe emocje, aby przekazać nauki, które odbiły się echem nie tylko na placu, ale także w sercach wszystkich, którzy uczestniczyli w wydarzeniu, zarówno osobiście, jak i zdalnie. Jego słowa były nie tylko pocieszeniem, ale prawdziwym przewodnikiem dla tych, którzy pragną żyć modlitwą w sposób autentyczny i doświadczyć cudów w swoim życiu. Papież zaczął przypominać, że modlitwa nie jest narzędziem, aby wymuszać na Bogu to, czego chcemy, ale drogą do zbliżenia się do woli Bożej. Zachęcał wszystkich do modlitwy z pokorą, uznając swoje ograniczenia i ufając, że Bóg wie, co jest najlepsze dla każdego z nas. Nie patrz na swoje własne siły, powiedział, ale na miłosierdzie Boże, które jest nieskończone i zawsze zaskakujące. Leon czternasty podkreślił również znaczenie bycia mieszkaniem Ducha Świętego. Według niego, gdy otwieramy serce na Boga, pozwalamy, by Duch nas przemieniał, pocieszał i umacniał w obliczu trudności. Ten proces nie eliminuje problemów życia, ale daje nową perspektywę. Zaczynamy postrzegać każde wyzwanie jako okazję do wzrostu i duchowego dojrzewania. Kolejnym kluczowym punktem było zaproszenie do radości wiary. Papież przypomniał, że nawet w czasach cierpienia można znaleźć powody do wdzięczności i uśmiechu, ponieważ obecność Boga przynosi nadzieję tam, gdzie wcześniej panował tylko rozpacz. Wezwał nas do bycia instrumentami pokoju, niosąc współczucie i solidarność bliźnim, szczególnie tym, którzy najbardziej cierpią. Na koniec Leon czternasty poprosił, aby wszyscy włączyli objawioną modlitwę do swojej codzienności, nie tylko w momentach kryzysu, ale jako nawyk codzienny.
Cud zaczyna się, gdy każdego dnia otwierasz się na Boga, podsumował. Te proste i głębokie słowa jasno pokazały, że prawdziwa przemiana jest w zasięgu każdego, kto zdecyduje się żyć wiarą z szczerością i oddaniem. Teraz chcę zaprosić Cię do przeżycia tej chwili razem ze mną. Nie ma znaczenia, gdzie jesteś, ani wmódlmy się razem modlitwą objawioną przez papieża Leona czternastego z pokorą i zaufaniem, oddając nasze bóle, marzenia i potrzeby w ręce Boga. O Mario, Królowo Nieba, wstawiaj się za nami u swego Syna. Niech nadzieja odradza się tam, gdzie jest ból, niech pokój zakwita tam, gdzie jest konflikt, a miłosierdzie Boże niech przemienia nasze serca. Amen. Pozwól, aby te słowa zabrzmiały w Tobie. Poczuj obecność Boga i Matki Bożej, która przyjmuje Twoje intencje, przynosząc pocieszenie i odnawiając Twoją nadzieję. Pamiętaj, modlitwa ma moc, gdy jest wypowiadana z szczerością, a cud może się rozpocząć teraz, tam, w milczeniu Twojego serca. Niezależnie od Twojej prośby, zaufaj. Jesteś częścią tej wspólnoty wiary, a razem możemy doświadczyć przemiany, jaką tylko prawdziwa modlitwa może przynieść. Teraz, gdy wziąłeś udział w tej modlitwie, chcę Cię zachęcić do zrobienia kroku dalej. Podziel się swoją historią. Jeśli doświadczyłeś cudu, dużego lub małego, opowiedz w komentarzach. Jeśli wciąż czekasz na odpowiedź, napisz swoją prośbę o modlitwę. To przestrzeń dla Ciebie, abyśmy mogli stworzyć wspólnotę wiary, wsparcia i nadziei. Dzieląc się swoją historią, możesz zainspirować innych, którzy również szukają znaków Boga w swoim życiu. Często świadectwo jednej osoby jest cudem, którego potrzebuje inna, aby się nie poddać. Nie wstydź się wyrażać swojej wiary ani swoich wątpliwości. Tutaj wszyscy są mile widziani, a jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, podziel się tym wideo z kimś, kto potrzebuje nadziei. Razem możemy szerzyć pewność, że cuda się zdarzają i że modlitwa jest pierwszym krokiem do ich doświadczania. Dotarliśmy do końca tej podróży, ale prawdziwa droga zaczyna się teraz, w każdym z nas. To, co zobaczyłem na placu Świętego Piotra, było więcej niż widocznym cudem. Było zaproszeniem do ponownego uwierzenia, do wzbudzenia wiary i nadziei w trudnych czasach. Jeśli dotarłeś do tego momentu, wiedz, że nie jesteś sam. Wszyscy jesteśmy pielgrzymami, szukającymi sensu, pocieszenia i przemiany. Zabierz ze sobą modlitwę objawioną przez papieża Leona czternastego i pozwól, aby stała się częścią Twojego codziennego życia. Pozwól sobie zaufać, nawet gdy wszystko wydaje się niemożliwe. Pamiętaj o słowach papieża. Cud zaczyna się, gdy codziennie otwierasz się na Boga. Niech ta wiadomość zabrzmi w Twoim sercu i zainspiruje Cię do spojrzenia w przyszłość z odwagą i wdzięcznością. Z całego serca życzę Ci, abyś poczuł ten spokój i radość, które dostrzegłem tamtego dnia. Niech błogosławieństwo Boga i opieka Maryi zawsze będą z Tobą i Twoją rodziną, a poprzez dzielenie się nadzieją niech staniesz się także narzędziem cudu w życiu kogoś innego. Bardzo dziękuję, że tu jesteś. Niech Bóg Cię błogosławi i do zobaczenia następnym razem.